Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Whoa, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging.
Dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiejszego vlogmaska zaczynamy od robienia takich prac kreatywnych z moim tutaj małym gościem, tak?
Tak.
Dostał Maksia to w prezencie od Mikołaja, prawda?
Tak.
Tutaj od wujka i cioci. No i będziemy robić, już się nie może doczekać. Tutaj jak widzicie są cztery figurki, tylko jak wiemy, to się dowiem, czy to jest styropian, czy to jest jakaś gliniana taka figurka.
Chyba gliniana.
Farbki, chyba gliniana, zobaczymy. Farbki, pędzelek i tak powinny wyglądać te figurki po namalowaniu. Będziesz patrzył, jak powinny wyglądać i malował? No dobra. Tu jak widać, zobacz Maksiu, jak się zmniejsza kolory, to powstają inne barwy danego koloru, inne odcienie, więc będziemy też mieszać. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna zabawa. Nie wiem, gdzie oni to kupili. W Kiku może? Trochę to pasuje mi do Kika, bo w Kiku są takie fajne, Boże, nie w Kiku, tylko w Tedim. W Teddy są takie fajne rzeczy, kreatywne, więc muszę dopytać, ale no fajnie to się zapowiada, więc idziemy zaraz, podwijamy rękawy, tak?
Tak.
I gdzie będziesz malował? Tutaj w swoim siedzisku, siedzidełku, tak?
Nie.
Tak, coś ty farbkami tutaj. Także przygotuję mu miejsce i zaraz... Przygotuję mu miejsce i zaraz zobaczymy, jakie to jest w środku. Czy to właśnie takie miękkie, styropianowe, czy tak jak mówiłam, jakiś gips. Zaraz się okaże.
Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
It's white outside, and the night is cold. Everyone's lighting candles in their homes. Yes, it's Christmas. It's a magic time. You can feel it in the air that every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas all around. All snow is falling down, all the colored lights lighting up this town. And as I walk
Już, kochani, skończyliśmy. Mikołaj i Renifer to dzieło matki, Misio i pingwinek Maksia. Trochę poprawiliśmy, trochę pocudowaliśmy. Powiem Wam, że wcale nie było łatwo. Nie dość, że trzeba mieszać kolory, to jeszcze ten pędzelek nie jest zbyt precyzyjny. No i niestety dziecko, które nie ma takich manualnych zręczności jeszcze, czynności opanowanych, no to sobie tak łatwo nie poradzi, bo są to bardzo małe figurki, ale mimo wszystko frajda jest, no bo jednak zrobione coś samodzielnie bardzo, bardzo cieszy, także takie figurki <laughs> udało nam się stworzyć. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak bardzo Wam się podobają Maksia prace. Kochani, my właśnie robimy sobie obiadek. Tutaj pieką się takie rolady ze schabu. Schab mocno rozbity, osolony, opieprzony. Od wczoraj się marynował w tym moim próżniowym pojemniku od Dafi, o którym Wam mówiłam, że jest rewelacja, super się marynują w nim rzeczy. I tutaj mam jeszcze takie niegotowe, zobaczcie, 5 sztuk z pieczarkami i z serem i 5 sztuk dla mojego męża z serem i z ogórkiem babci <laughs> kiszonym, więc będą naprawdę bardzo dobre. W zależności, widzicie, od wielkości kotleta one wychodzą różne, natomiast jest to szybsza alternatywa dla kotletów schabowych moim zdaniem, bo wkładacie do środka co macie, niekoniecznie muszą to być pieczarki. Ja na życzenie mojego dziecka zrobiłam z pieczarkami, bo on lubi. Ale słuchajcie, mogą to być dowolne składniki, może to być sam ser, na przykład mozzarella, żeby się ciągnął tylko ser i naprawdę wychodzi bardzo fajne. Zjemy to z frytkami i z Buraczkami od babci. Najlepsze buraczki na świecie, czyli buraczki z papryką i z cebulką. To są po prostu buraczki naszego życia. Jacek, czy to są najlepsze buraczki na świecie?
Tak. To są najlepsze buraczki na świecie.
Tam mój mąż. Tu moje dziecko bawi się w trasy. Bawią się ogólnie w jakieś tutaj trasy. Zobaczcie, jakie skomplikowane. I tak od rana. A ja właśnie wzięłam się za smażenie i już się nie mogę doczekać. Także życzcie nam smacznego. Ja oczywiście też Wam życzę smacznego, jeżeli coś jecie. I do usłyszenia później. Otworzyłam piąteczkę i szósteczkę i chcę Wam pokazać tylko, co w nich było. W piątce mamy taki dosyć ciężki woreczek. Jest to Coconut Milk Bath, czyli takie mleko do kąpieli. Zobaczcie, dosypuje się saszetkę do wanny do 36-38 stopni i kąpiemy się w takim pięknym proszku, takim mleczku kokosowym, można powiedzieć. <laughs> I w szósteczce było body mist, czyli taka mgiełka do ciała o zapachu, sfokusuj się, tulip and co? Japanese yuzu. Aha, czyli coś bardzo ciekawego, orientalnego. Zaraz sobie psikniemy i Wam powiem, jak pachnie. Powiem Wam, że pachnie tak. Spodziewałam się takiego zapachu, może tak to ujmę. Świeżo, delikatnie kwiatowo, orientalnie, także nie zawiodło moich oczekiwań. Coś nowego do przetestowania. W pojemności tutaj mamy 20 ml, taka mgiełka do ciała. Także tak się prezentuje dzisiejszy kalendarz. Fajny dodatek do kąpieli, no i też coś do wypróbowania na ciało. To jest zawsze fajne, wiecie, po kąpieli, czy jak gdzieś wychodzimy, mamy odkryte na przykład ramionka, ręce w jakiejś sukience fajnej, to tak się wypsikać taką mgiełką całe ręce. Ja tak lubię bynajmniej. I wiecie, tak fajnie pachniecie <laughs> po całości. Może to głupie, może to nie głupie. Ja bardzo lubię mgiełki w okresie takim wiosennym, letnim, kiedy ciało jest odkryte i można się fajnie poperfumować po całym ciele, także na plus. I przychodzimy z kalendarzem herbatkowym. Tego Wam tak nie pokazuję, bo w zasadzie tutaj nie ma nic takiego szałowego. Nawet nie jest napisane, która herbata jest jaka i to jest taki jakiś minus. Herbatki są bardzo dobre, ale wiecie, powinno być na każdym na przykład pod spodem napisane, że jaka to jest, jaki to jest smak i tak dalej. A są jakieś tam przepowiednie, <laughs> symbolika.
Klucz! To jest klucz.
To na koniec, teraz te dwa.
To
Piąte. Zaraz zobaczymy, jaką zrobimy sobie. No, tu.
pion.
Kciukiem. Kciukiem. To jest kciuk. No hello.
Jak to jest napisane?
Ładnie pachnie, ale tak jak mówię, nic tu jest więcej nie napisane. Biały gołąb był kojarzony z boskością, a dwa gołębie symbolizują wieczne szczęście w małżeństwie. I tutaj jeszcze szósteczka, mikołajkowy.
No poczekaj. No i teraz.
O, gdzie moje Lego?
Okej. Anioł jest symbolem czystości, niewinności i szczęścia, ale też matko, nie uderzaj mnie. Reprezentuje siłę i ochronę. O, i ta pachnie już inaczej, jakoś tak słodko, jakby z miodem czy z truskawką, <laughs> nie wiem sama.
Teraz klucz?
I właśnie zrobię sobie teraz te dwie w dzbanuszku. Nastawiam wodę i robię te dwie. Klucz na końcu zostaw. Nastawiam wodę, tak jak mówię. A tutaj szczęście ogromne, ponieważ mam obiad z wczoraj, więc robię frytki z batata do tego i buraczki babciowe, najlepsze na świecie. Także tak. Tak to się dzisiaj zapowiada. A później przyjdzie mi jeszcze paczka z apteki. Pokażę Wam, co ja daję Maksiowi na odporność. Na pewno...
Co?
Co daję Maksiowi na odporność? Żelik. Żelik, tak? Jaki ma kolor ten żelik?
Biały?
W opakowaniu ma białe, a w środku jak mama daje na łyżeczce żel, to jaki ma kolor?
Purple.
Purple, taki ciemno-fioletowy, masz rację. O, chyba mało wody. Nie, jest okej. Taki mocno purple. I on jest dobry czy niedobry?
Dobry.
Dobry. I Maksio go bierze w okresie właśnie takim jesienno-zimowo-wiosennym, ale to Wam powiem później, jak paczka przyjdzie z apteki, bo zamówiłam chyba w czwartek, a już dzisiaj przyjdzie, więc super, super.
On
Przyszła nasza paczka z apteki. Maksiu tu oczywiście już jest niecierpliwy, aż za bardzo nawet, więc otwieramy nasz Pelbes, który się prezentuje tak. Pan doktor nam go przepisał kiedyś, już jak Maksiu był taki bardzo malutki. I dajemy mu właśnie od tego czasu w okresach takich przeziębieniowych. Jest to bardzo dobry żel, taki uodporniający, który nam się bynajmniej sprawdza. Jest taki gęsty, zobaczcie, nie spływa z łyżki. Jest dosyć kwaśny, ale dzieci mam wrażenie, że go lubią, to znaczy nasze dziecko go lubi. I ogólnie jest dosyć trudno dostępny w aptekach, więc polecam w internecie po prostu poszukać. Pan doktor, on jest akurat takim człowiekiem, który cały czas się rozwija, szkoli, mimo już jakiegoś tam troszeczkę takiego starszego wieku. Jest naprawdę światowym człowiekiem, daje zawsze inne dawki niż na opakowaniu, wylicza i tak dalej. Jest naprawdę świetny, ufamy mu bardzo, bardzo, bardzo. I on daje takie leki zawsze bardziej ziołowe, homeopatyczne. I właśnie raz, tak jak powiedziałam, przy okazji bycia u niego dał nam taki żel i mówi, że jest bardzo dobry i faktycznie jest bardzo dobry. I tutaj mamy 4 opakowania tego żelu.
A ty co? Przeszkadzaczu mały. Bo pokażę cię, jak tańczysz. Stary tańczy. Zamówiłam jeszcze sobie taki metafen, ale to jakby co tam, wiecie, warto mieć w domu. Orofar. <laughs> Nawet widzę, że tu jakąś witaminę D3 dostaliśmy, 2000 jednostek. Chyba gratis, powiem Wam, bo ja czegoś takiego, aha, widzicie, jest. Próbka bezpłatna, nie do sprzedaży. Może dlatego, że zamówiłam za 180 zł tego, dlatego dostaliśmy ten gratis. I słuchajcie, dlaczego taka wysoka cena tego zamówienia? Dlatego, że zamówiłam sobie zapas saszetek, ponieważ ja <laughs> płukam zatoki.
Hej, mama.
Jacka też namówiłam na płukanie zatok i w okresie takim jesienno-zimowym, na wiosnę, gdy jest taki zaostrzony okres alergii i borykamy się z jakimiś nieżytami nosa, bardzo, bardzo polecam płukać zatoki. Butelkę do tego Sinus Rinse mam już, ale skończyły mi się właśnie saszetki. Tutaj zamówiłam za 70 chyba 2 zł, bardzo dobra cena, 120 aż saszetek z takim roztworem, który się rozrabia w wodzie. Znaczy robi się roztwór z tego i to jest naprawdę bardzo proste i daje dobre rezultaty. Także polecam poczytać, jeżeli ktoś ma problem z zatokami jak ja od dziecka, od zawsze. To jest naprawdę bardzo dobry sposób, żeby sobie pomóc naturalnie i w domu, bez żadnych tam jakichś większych szaleństw. Bardzo, bardzo, bardzo polecam. No, daje ulgę, naprawdę daje ulgę, odblokowuje, oczyszcza nam zatoki, nieraz wylatują paskudne rzeczy do zlewu, bo to się nad zlewem płuka, jedną dziurką się płuka, drugą wylatuje i odwrotnie i naprawdę jest super. Poczytajcie, zobaczcie sobie, jeżeli jesteście zainteresowani, to nie ma co czekać, bo naprawdę to przynajmniej nam pomaga. Dzięki temu odwlekam zawsze i wręcz, jak to powiedzieć, wręcz skutkuje to tym, że nie muszę później brać antybiotyków na zatoki, bo one są po prostu oczyszczone i nic tam się nie rozwija. Także super sprawa. Oczywiście to nie jest sponsorowana żadna paczka. Mogłabym, <laughs> bo tego zużywamy sporo w ciągu roku, ale i tak polecam. Przechodzę do Was tak teraz przodem, bo tył już jest jakby naprawiony. Możemy się zgodzić z tym, że jakość jest bardzo dobra, powróciła jakby do normy po tej aktualizacji do systemu, do 16, do wersji 16 i po tym, jak mój mąż tam poszperał coś w ustawieniach. Więc mam nadzieję, że przodem też nagra się w miarę w miarę. Teraz tak wiecie co, rozglądam się po tych segmentach i tam na górze na segmencie mam postawione puszki z piernikami i tak mnie to teraz drażni, tak mnie wkurza, że muszę to zmienić. I teraz właśnie sobie uświadomiłam, że chyba pojutrze przyjdzie mi Co mi przyjdzie? Coś, żeby właśnie pozbyć się tych puch stamtąd. Także pokażę Wam w kolejnych vlogmasach coś słodkiego, uroczego. Mam nadzieję, że przyjdzie w całości. A tu idzie mój panicz, który ma już 4 lata, swój rozumek, swój charakterek i nie da się tak łatwo go przepędzić. <laughs> Przepędzić, wiecie. Idź kochanie, pobaw się, idź coś tam. On już też ma swoje teraz racje, swoje potrzeby, swoje jakieś tam pomysły i ciężko się pogodzić, że już nie chce tak bardzo słuchać, bo też ma właśnie swoje jakieś tam postrzeganie świata. Maksiczku, idź no się bawić grzecznie. Ja zaraz skończę i przyjdę zobaczyć, co zrobiłeś, dobra? Okej, a moja lalka ciągle jest?
Tak.
Czy ją rozwaliłeś?
Nie, ciągle jest.
Okej, to dobrze. Budowałam lalkę dzisiaj z klocków, tak? Wiecie o tym, że można zbudować lalkę z klocków? Można, także moja lalka z klocków tam jest i bawiliśmy się tak od rana. Jak widzicie, dzisiaj bez makijażu. Korzystam z takich dni, jak jestem w domu, całkowicie nigdzie nie muszę wychodzić, chociaż w pracy też dzisiaj byłam bez makijażu, ale co tam. Wcale mi się jakoś nie było bardzo łyso z tego powodu, że musiałam pokazać się ludziom bez makijażu. Nie mam czegoś takiego, że jak gdzieś jadę na przykład do sklepu po jakieś drobne zakupy, to muszę się wymalować. Czasami się chce, wiadomo. I często tak mam, że chce mi się umalować i tak się lepiej czuję wtedy, ale jak mi się nie chce, to nie robię z tego żadnego problemu. Dlatego tak do Was przychodzę, tak jak mówię, testowo trochę i też na pożegnanie. Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie to nagranie przednią kamerą. Bardzo jestem ciekawa. Ale to zaraz się przekonamy. U nas jest 13. Ja dogrywam końcówkę tego vloga takiej porze obiadowej, więc życzę wszystkim smacznego po raz drugi chyba w tym vlogu. Tak jak widzieliście, mam jeszcze rolatki z wczorajszego dnia i bardzo Wam polecam je przyrządzić. Dlaczego powiedziałam, że wychodzą, robi się je szybciej niż schabowe? Dlatego, że zwinąć to jest sekunda po prostu przed obtoczeniem w jajku i bułce tartej, a smażą się jakoś tak bardziej w kupie, kilka naraz, więc naprawdę potwierdzam, że wczoraj je smażyłam dużo mniej, niż bym smażyła 10 kotletów na przykład, tak? Czyli po 2 na patelni, ponieważ takie duże kotlety płaskie nie mieściłyby się w takiej ilości, więc myślę, że zaoszczędziłam sporo czasu, a są dużo lepsze. No, kotlet schabowy jest dobry sam w sobie, nie trzeba tutaj dyskutować. Natomiast taka rolatka jest takim urozmaiceniem i jest w smaku może i lepsza niż ten zwykły schabowy, ale wiecie, czasami się ma ochotę na to, czasami na to, więc tutaj można kombinować w zależności od upodobania danego dnia. Tak jak mówię, polecam mimo wszystko spróbować, bo to jest bardzo szybkie, nic nie trzeba, żadnego masła do środka, nic tam, nic, dosłownie sery, ogórek powiedzmy i zwijamy. Wiecie, jak krokieta, nie musimy go jakoś zwijać, bynajmniej mi nic nie wylatywało.
Także super, no żadnych wykałaczek, nic takiego, super. Tylko że ja właśnie panierowałam podwójnie, przy czym jest taka fajniejsza i bardziej taka chrupka panierka, to też Wam polecam wypróbować. Nie tak wiecie dokładnie, że tam robiłam paniery tyle, tylko tak na szybko, żeby się bardziej zlepiło. Mimo że boki były odkryte tych roladek, to nic nie wypływało. Naprawdę bardzo, bardzo fajne danie obiadowe, także polecam. Dobra, moi kochani, ja już wrzucam sobie ten materiał na komputer i zaraz będę kończyć vloga, ale najpierw sobie polecę szybko na górę i przełożę pranie do suszarki, niech się suszy, a później będę ja wreszcie oglądać sobie vlogmasy, może obejrzę New Amsterdam, bo trzeci sezon, jak Jacek na jakiejś tam platformie coś tam wykupił i jest tam właśnie trzeci sezon, czwarty, nawet to chyba są dwa właśnie sezony New Amsterdam, którego na Netflixie ciągle nie ma, z tego co mi się zdaje, oglądałam tylko dwa sezony tego serialu, a jest wspaniały, naprawdę bardzo fajny, chociaż można dostać czasami doła, jak ciągle tam ktoś umiera i jest chory na... Tam po prostu każdy objaw można przypisać sobie, <laughs> naprawdę. Więc serial jest fajny, ale dla ludzi o mocnych nerwach, którzy nie są hipochondrykami i zaraz wszystkiego sobie nie przypiszą. O. Okej, nie gadam już dłużej. Żegnam się z Wami, kochani, i widzimy się oczywiście w kolejnym vlogmasku. Kolejny będzie w sobotę, więc trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia weekendowo.